Opozycyjnymi. Nie można powiedzieć, moim zdaniem, że jeśli yy, radni tworzą, tworzą klub, to jest to klub opozycyjny. Klub może być również koalicyjny. Także nie zgadzam się z opinią między innymi pana radnego Biernasza, ponieważ rozumiem, że państwo zgłaszacie poprawkę dotyczącą paragrafu pięćdziesiątego. Nie wiem, czy to pan radny Dziąg, czy pan radny Biernasz. Chciałbym, żeby któryś z panów jeszcze raz zaznaczył, na czym ma polegać zmiana w tym paragrafie.
No to zmiana ma polegać na tym, że ona nie powinna nastąpić, powinna zostać, powinien zostać zapis, który został. Proszę sobie to prosto przeliczyć, czterdzieści jeden procent mniej więcej wychodzi e, udział w danym klubie osób, czyli mamy siedemnastu radnych, przynajmniej siedmiu, to dążymy chyba do jakiejś znowu takiej starej nomenklatury, jakiejś monopartyjności w cudzysłowie mówiąc. Bo to jest troszeczkę śmieszne i nieporozumienie. Nie każdy musi się zgadzać na jakieś gru-, duże grupy. Było do trz-, powyżej trzech osób i jak najbardziej takie koła. Tu nie ma zapisu żadnego na przykład o kole yy, i również o uprawnieniach takiego koła. No jeżeli już mówimy o klubie radnych, no to my wnioskujemy o pozostaniu przy tym zapisie, który był, bo to jest, y, tendencyjne i, i tyle.
Dobrze. Czyli w takim razie poddaję pod głosowanie poprawkę, która no, ma mieć następujący charakter, że wykreśla się y, punkt z paragrafu pięćdziesiątego punkt drugi, y, klub może utworzyć co najmniej siedmiu radnych, a ma w to miejsce pozostać stary zapis, że klub może tworzyć co najmniej trzech radnych. Tak? Tak było. Czterech, czterech, co najmniej czterech radnych. Kto z Państwa jest za przyjęciem tej poprawki? Kto z Państwa jest przeciw przyjęciu tej poprawki? Kto z Państwa wstrzymał się od głosu? Jest jedenastu radnych.